Witam w kolejnym odcinku zapowiadającym mojego moda. Tym razem będzie on o NPC i potworach. Zapraszam. Ten kolo to Goran. Będzie on naszym najlepszym kumplem i będzie nam często pomagał. Tak jak Diego w oryginale. Nasz bohater będzie miał u niego dług wdzięczności. W świecie znajduje się 130 NPC-ów. Na początek pokażę wam miasto, nie będę przedstawiał każdego, bo za długo by to trwało. Tu kwatera główna część magów. Tu kwatera główna część wojowników. Tutaj Thorn, rybak. Tutaj właściciel winnicy i jego pracownicy. Tutaj widzimy koczowników, czyli wędrownych handlarzy. Tutaj widzimy obóz na wysokościach jego mieszkańców, zwiadowca, były mistrz magii, obóz myśliwych, wieża myśliwych, świątynia strażników pradawnych. Tutaj widzimy buntoli, czyli naszych głównych wrogów, jest ich około 30. Wykonaniem ich skryptu zajmował się Tech z themodders, za co mu dziękuję, lecz skrypty były z błędami. Niewielkimi, ale i tak pomogło mi to i dało się coś z tego zrobić. Tutaj mały obozik buntoli nad zawaloną kopalnią. Teraz krótki pokaz rozmieszczenia potworów. Nie będę tego opisywał, bo nie ma co. Zmienione są tylko ścierwojady i wilki.
Teraz przedstawienie bohatera. Nazywa się Robin. Ma około 30-35 lat, tak jak bezimienny z oryginału. Nic nie wiemy o jego tożsamości. Oczywiście ja wiem. Wszystkiego o nim będziemy się dowiadywać wraz z postępem gry. Teraz pokażę wam co nieco nowości skryptowych. Zrobiłem TikToki, które wyświetlają HP, manę i doświadczenie, bez potrzeby zaglądać do statystyk. Tutaj widzimy, jak działa wyświetlanie doświadczenia. To tyle. W następnym odcinku pokażę wam lekki reteksturing, ramki dialogowe, nowe menu, statystyki, takie tam duperszwance, monologi i takie bzdety. Potem zajmę się już dialogami, w których pomoże mi Cedric, przynajmniej tak mówi, no to bajo.